Czasami ludzie na TikToku lub YouTubie wspominają stare czasy, rzeczy z lat 80., ogólnie PRL-u i nie tylko. Spójrzcie, ja też pochwalę się swoimi skarbami. Mam takie z Unitry radyjko. Naprawdę miałem jakieś 5 lat, mam dzisiaj 45, jak bawiłem się takim radyjkiem, czyli ono około 40 latek ma. Nazwa Dorota. Będę musiał jakieś kondensatory na pewno powywalać, powymieniać, bo na pewno już wyschły elektrolity, także radyjko powiedzmy, że jest sprawne. Tego nie zdradzę nazwy, ale może czekam na komentarze z Was, co to może być za urządzonko. Sprawne, jak widzicie, też takie były. O tym każdy dzieciak marzył lub miał nawet. Spójrzcie, dwustrzałowy. Działają. No już trochę pordzewiałe, bo od tych korków, jak tylko to wystrzeli, to to lubi rdzewieć. Mam banknoty, zobaczcie, już nie będę każdego analizował, z którego roku są. Pamiętacie takie setki, takie pięćdziesiątki, takie tysiączki. Kto z Was pamięta? Pięćsetki, latareczki. Też mieliśmy takie. Pamiętacie? U mnie bateryjki to nazywali. Na 4,5 V były zasilane. Baterią płaską tak zwaną. Kolejna. Też ma tutaj zmieniane szybki. Ta jest zwykła. Ta nic nie ma zmieniane. Banknoty już było widać. Kto z Was takie bryloczki robił w naszych latach 80., 90.? W szpitalu leżałem i plotłem takie rzeczy. Nie tylko w szpitalu. Zegarek. Miałem 8 lat, 88 rok. Moje było marzenie, jak dostałem go na komunię. Nawet jeszcze sprawny. Nie wiem, czy będzie... Słyszycie melodyjkę? No i co? Sprzęt z firmy Farel. Kto czymś takim suszył włosy? Trochę już jest wyeksploatowana przeze mnie, bo rozpalałem w grillu. Nie polecam. Szkoda sprzętów. Tu tak samo farelka mocno dostała <laughs> z ogniem, kurna, rozpalając w grillu, także nie polecam robić takich rzeczy. No i radiomagnetofon. Też były takie jamniki różne, pamiętacie. To jeszcze nie wszystkie moje skarby, tak po skrótce chciałem Wam tylko je pokazać. Mam ich więcej, ale to w innym filmiku jeszcze Wam pokażę. Pozdrawiam Was, cześć. Kończę filmik z hukiem.